Rejestrator temperatury TC-08 dostarczany jest w standardowym kartonowym pudełku. W środku znajduje się instrukcja obsługi, kabel USB w wersji 2.0 o długości 180 cm oraz oczywiście 8-kanałowy rejestrator TC-08. Rozpoczęcie pracy z rejestratorem jest bardzo proste. Na potrzeby tej prezentacji podłączę do rejestratora dwie termopary. Termoparę typu K do kanału numer 1 i termoparę typu T do kanału numer 2. Oczywiście do obsługi rejestratora niezbędna jest instalacja oprogramowania, które dostępne jest na stronie producenta pod adresem picotech.com. Z menu wybieram zakładkę Downloads, Software, kategorię urządzenia, nasz rejestrator TC-08 i ostatecznie wersję oprogramowania PicoLog 6. Instalacja przebiega standardowo, jak dla wszystkich programów systemu Windows, więc nie będę tego prezentował. Oprogramowanie dostępne jest w kilku wersjach językowych, w tym w języku polskim. Przy pierwszym uruchomieniu oprogramowanie zapyta, w jakim katalogu na dysku domyślnie mają być zapisywane rejestrowane dane. Oczywiście tą lokalizację można zmienić. Oprogramowanie może działać w trybie demo, bez podłączonego jakiegokolwiek urządzenia, co umożliwia przeglądanie danych offline. Po podłączeniu urządzenia oprogramowanie automatycznie wykrywa podłączony rejestrator, którego ikona pojawia się w przestrzeni roboczej oprogramowania PicoLog 6. Jest to główne okno programu, w którym dokonujemy konfiguracji systemu pomiarowego. Do kanału numer 1 podłączyłem termoparę typu K. Dane związane z tym kanałem będą prezentowane na wykresie w kolorze niebieskim. Oczywiście ten kolor można zmienić. Interwał próbkowania ustawiam na 3 sekundy. Do wyboru mam również milisekundy, minuty i godziny. Parametr definiuje, jak często zarejestrowana próbka pomiarowa ma zostać zapisana na dysku. Sonda lub skalowanie. Termopara nie potrzebuje skalowania, natomiast jeśli podłączymy do systemu niekonwencjonalny czujnik czy sondę prądową, w tym menu można to skonfigurować. Ostatnim ustawieniem jest wybranie odpowiedniego typu wejścia. W tym konkretnym przypadku będzie to termopara typu K. Do kanału numer 2 podłączyłem termoparę typ T.
Poprzednie ustawienia zostały zapisane, więc w tym momencie jedynym parametrem, który ustawiam, to typ wejścia. I będzie to termopara typu T. Po skonfigurowaniu chociażby jednego kanału pojawia się dodatkowa funkcja kanałów matematycznych, umożliwiających wykonywanie obliczeń matematycznych z wykorzystaniem zarejestrowanych danych, a ich wynik przedstawiany jest jako dodatkowy kanał. Do celów demonstracyjnych użyję prostej różnicy temperatur między dwoma kanałami. Oczywiście oprogramowanie umożliwia definiowanie znacznie bardziej złożonych wyrażeń. Można zdefiniować własną jednostkę, która będzie wynikała z zastosowanego wyrażenia, lub użyć którąś z już zdefiniowanych. W moim przypadku będzie to oczywiście temperatura i stopnie Celsjusza. Wszystkie zdefiniowane kanały pojawiły się w prawej części okna programu, w sekcji kanały i osie. Dopóki nie uruchomię rejestracji, część parametrów kanałów mogę modyfikować, klikając wybrany kanał. Pojawią się dodatkowe funkcje edycji lub usuwania. System pomiarowy został skonfigurowany. Następnym krokiem będzie ustawienie parametrów rejestracji temperatury za pomocą tego systemu. Dane mogą być gromadzone na lokalnym dysku lub w chmurze. Na potrzeby tej prezentacji użyję lokalnej przestrzeni dyskowej. W kolejnym kroku wybieram typ pobierania danych. Do dyspozycji mam trzy typy. Rejestrację ciągłą. Jedynym ograniczeniem jest ilość wolnej przestrzeni na dysku. Rejestrację przez ściśle określony czas. Po wskazanym okresie rejestracja zostanie zatrzymana. I ostatni typ, rejestracja przez ściśle określony czas z nadpisywaniem. Po upływie określonego czasu dane zaczynają być nadpisywane od początku. Może się przydać, gdy na przykład istnieje potrzeba ciągłego wglądu w zarejestrowane dane przez okres 7 ostatnich dni, trochę jak monitoring wideo. Przestrzeń dyskowa zajmowana przez pobrane dane w takim przypadku będzie stała. Do celów dzisiejszej prezentacji użyję typu pobierania bez ograniczeń. Przed rozpoczęciem pomiarów pojawia się jeszcze podsumowanie ustawień. Rejestracja lokalnie, rejestracja ciągła i krótka informacja, że mój system pomiarowy może wymagać 346 KB przestrzeni dyskowej do zarchiwizowania pomiarów z jednego dnia, a wolnej przestrzeni zostało jeszcze 300 GB. Po prawej stronie prezentowane są dane pomiarowe w czasie rzeczywistym. Aby zobaczyć zarejestrowane dane, klikam w ikonę wykresu znajdującą się w górnym menu. Termopary są w chwili obecnej bardzo blisko siebie, więc różnica temperatur przez nie mierzona jest bliska zero. Widać to na wykresie w kolorze zielonym. Zasymuluję zmianę temperatury. Najpierw na termoparze typu K z kanału pierwszego, a następnie termoparze typu T z kanału drugiego.
Jak widać, kanał matematyczny również kalkulowany jest na bieżąco. Jakie funkcje udostępnia nam samo oprogramowanie? Jedną z nich jest możliwość umieszczania na wykresie adnotacji, by na przykład przekazać innym użytkownikom, co mogło być powodem zmiany parametru. Klikam Dodaj adnotację, a następnie wybieram kolejnym kliknięciem punkt na wykresie. Wpisuję uwagi, w moim przypadku hipotetyczne otworzenie drzwi. Wybieram styl zakotwiczenia oraz kierunek umieszczania chmurki z uwagą. Ustawiam adnotację dla drugiego wykresu, tym razem będzie to otworzenie okna i wybiorę linię zamiast punktu zakotwiczenia. Klikając dwukrotnie na wybranej adnotacji można dokonać jej edycji. Jeśli obraz jest nieczytelny, można ukryć chmurki z notatkami, pozostawiając znaczniki lub całkowicie ukryć adnotację. Kolejna funkcja to kursory pomiarowe. Ułatwiają dokładny odczyt wartości punktu na wykresie oraz czas jego wystąpienia. Jednokrotne kliknięcie zakotwicza pierwszy kursor, a do dyspozycji pojawia się drugi, który dodatkowo umożliwia pomiar wartości oraz czasu pomiędzy pierwszym i drugim kursorem pomiarowym. Drugi kursor również można zakotwiczyć jednym kliknięciem. Kliknięcie na ikonę celownika w dolnej części programu usuwa ustawione kursory bezpowrotnie. W takim przypadku pomiar kursorami trzeba wykonać od początku. Dane mogą być również prezentowane w postaci tabeli, trzeba ją wstępnie skonfigurować. Wyjściową częstotliwość próbkowania ustawiam tak samo jak rejestracji, dwa miejsca po przecinku i ostatni pomiar. Dane prezentują się następująco. W prawej części okna mamy kilka zakładek. Pierwsza to kanały i osie, w której można ukrywać lub pokazywać wybrane kanały pomiarowe oraz je edytować lub usuwać. To jest dobry moment, aby pokazać działanie funkcji automatycznego skalowania osi. Jeśli funkcja jest wyłączona, skala osi Y nie zmienia się przy zmianie parametrów wyświetlania. Wyłączę kanał matematyczny, po prostu znika z przestrzeni. Jeśli jest włączona, to oprogramowanie próbuje wykorzystać całą dostępną przestrzeń ekranu, aby wyświetlić zarejestrowane dane. Kolejna sekcja to alarmy. Alarm dodaje się przez kliknięcie na ikonę dzwoneczka. Dostępne są trzy typy alarmów. Pierwszy to alarm wywoływany przekroczeniem przez sygnał założonej wartości, w moim przypadku temperatury. Drugi typ to alarm wywoływany w momencie utraty połączenia przez rejestrator. Natomiast typ trzeci to wyzwalanie alarmu w momencie spełnienia kilku warunków lub funkcji logicznych zdefiniowanych przez użytkownika. Na potrzeby tego filmu wybiorę pierwszy typ. Alarm ustawię na termoparze typu K. Można tutaj zdefiniować zakres poprawnej temperatury, wskazując dolną i górną granicę. Spełnienie tych warunków spowoduje odtworzenie dźwięku. Można również uruchomić dowolną zewnętrzną aplikację. Parametr hold off pozwala ustawić opóźnienie alarmu. Pozwala to na przykład na wykluczenie fałszywych alarmów, jeśli na przykład akceptowalne jest przekroczenie założonych progów przez bardzo krótki czas.
Zasymulowałem zmianę temperatury. Alarm został uruchomiony. Został odtworzony dźwięk, a czas, w którym alarm był włączony, odpowiednio oznaczony na wykresie. Jednocześnie w sekcji kanały i osie aktywny alarm na odpowiednim kanale zaznaczony jest dzwoneczkiem. Pozwala to na przykład łatwo zidentyfikować problematyczną sekcję systemu. Rejestrację można spauzować i ponownie wznowić za jakiś czas. Oczywiście czas wstrzymania zostanie na wykresie odnotowany. Aby zmodyfikować lub skontrolować potencjalne alarmy, przechodzę do sekcji Alarmy. Po kliknięciu na zdefiniowany alarm do dyspozycji mam trzy funkcje: edycji, usuwania i historii alarmów. Kliknięcie na ikonę zegara rozwija listę wystąpień danego alarmu. Dostępna jest informacja, kiedy się rozpoczął, ile trwał i kiedy się zakończył. Kliknięcie na konkretny przypadek alarmu powoduje przejście do powiązanego z nim fragmentu wykresu. Dane na ekranie można przybliżać standardowo za pomocą lupki. Następnie można okno takiego zbliżenia przesuwać wzdłuż wykresu. Aby zobaczyć wszystkie dane, wystarczy kliknąć na ikonce różdżki. Kolejna sekcja to uwagi i adnotacje. W tej sekcji widać wszystkie stworzone adnotacje. I podobnie jak wcześniej, po kliknięciu na notatkę pojawia się przycisk edycji, usuwania i wykresu. Kliknięcie na ikonę wykresu powoduje przejście do powiązanego z notatką fragmentu przebiegu. W tej sekcji można również dodawać uwagi dotyczące rejestracji. Ostatnia sekcja zawiera informacje dotyczące parametrów rejestracji. Dostępne są dwie możliwości zapisu. Pierwsza to zapis danych. W tej opcji zapisywane są pełne dane, czyli konfiguracja systemu pomiarowego oraz zarejestrowane dane. Dzięki tej opcji można podzielić się zarejestrowanymi danymi z innymi użytkownikami, którzy bez rejestratora mogą przeglądać te dane. Druga to zapis samych parametrów konfiguracji. Przydatne, jeśli mamy jeden rejestrator i używamy go w różnych konfiguracjach pomiarowych czy projektach. Dzięki temu powrót do ustawień starszego projektu pomiarowego jest bardzo prosty. Oprogramowanie PicoLog 6 umożliwia również eksport danych do pliku CSV, jeśli potrzebna jest analiza zarejestrowanych danych w zewnętrznym oprogramowaniu, np. arkuszu kalkulacyjnym Excel. Możliwy jest również eksport widocznego wykresu do schowka lub bezpośrednio do pliku graficznego. Ułatwia to tworzenie dokumentacji. Eksport do pliku PDF umożliwia tworzenie raportu, który zawiera wszystkie dane w jednym pliku, łatwym do zarchiwizowania czy przekazania do użytkownika, który nie posiada oprogramowania PicoLog 6.
Link do przykładowego pliku znajduje się w opisie. I na końcu eksport do pliku HDF5, który można otwierać i przetwarzać w takich programach jak Python czy MATLAB. Dane zostały zapisane, zamknę więc oprogramowanie PicoLog 6 oraz odłączę rejestrator. Zaprezentuję, jak wyglądają zapisane dane pełne i tylko konfiguracyjne w trybie offline. W przypadku samych danych konfiguracyjnych mamy dostęp tylko do konfiguracji kanałów oraz zdefiniowanych alarmów. Wybieram teraz plik z pełnymi danymi. Mogę ukrywać, pokazywać kanały. Przybliżać, oddalać. Przeglądać i dodawać adnotacje. Przeglądać alarmy. Używać kursorów. Mogę dodać nawet kolejny kanał matematyczny. Temperatura z termoparyka minus 5 stopni. I na koniec zapisywać pełne dane lub samą konfigurację oraz eksportować dane do różnych formatów. Zachęcam do pobrania oprogramowania i potestowania w trybie demonstracyjnym. Link do oprogramowania również znajduje się w opisie. Jeśli masz pytania dotyczące oprogramowania lub produktów Pico Technology, zapraszam do kontaktu. Więcej informacji na stronie www.picopolska.pl.